Cześć, tu Taoczin i witam was w filmie Pogadajmy w Minecraft. Nagrywam to drugi raz, bo nagrałem to za pierwszym i wyszło za długie, lipne i w ogóle powiedziałem tam coś, czego nie powinienem. I już to usunąłem. I w ogóle. No, tak ogólnie to postanowiłem wejść do tego mojego świetnego świata, gdzie miało powstać moje blokowisko. Zmienić tu się dużo nie zmieniło. Dom stoi jak stał. Tam trochę pokopałem. Jak widzicie, mam wpis do kamienia. A powstaje ten odcinek dlatego, bo muszę coś wam przekazać. Myślę, że to będzie idealny sposób, bo Minecrafta co drugie dziecko za przeproszeniem obejrzy. A może co ósme posłucha, a to już będzie jakiś plus, bo ktoś będzie wiedział, co ja chcę powiedzieć. Bo prawdopodobnie z taką częstotliwością są wysłuchiwane te wszystkie filmy, w którym się gada w Minecrafcie o czymś kompletnie innym. Ale cóż. To jest najłatwiejszy sposób, żebyście po prostu to obejrzeli. A ja w tym czasie może coś zbuduję. Mam dużo kamienia, bo zbierałem jak gadałem i to usunąłem. No więc o czym ja bym chciał wam tu powiedzieć? Po pierwsze to prawdopodobnie wszyscy już śpicie. Już. Wszyscy śpicie. Już od dawna. Już niedługo wstaniecie, bo to jest chora godzina. Ja po prostu nie mogę spać. Jutro będę za cholerę, znaczy dzisiaj będę za cholerę niewyspany, ale po prostu nie mogę zasnąć. Uznałem, że po prostu połażę, pokopię w Minecrafcie, czego dawno nie robiłem. W LoL'a mi się nawet grać nie chciało. Team Fortress nie. To mówię. Minecraft. A nuż tu coś fajnego zrobię. I może coś opowiem. Ja uznałem tak, że nagram. I opowiem parę słów odnośnie planów. No nie wiem, vloga, tych Minecrafta podróżnicy, no i hejterów, że tak to nazwę. To może zacznę od tych hejterów.
A mianowicie denerwujące jest, jak ci jakiś debil napisze komentarz kompletnie niezwiązany z prawdą, czyli że jesteś idiotą, nie umiesz nagrywać, chociaż gościu sam nagrać nic nie potrafi, tylko hejtować potrafi. I takich ludzi należy blokować od razu na wejście, bo to w ogóle sensu nie ma. Oczywiście trzeba rozróżniać konstruktywną krytykę od wyzywania po prostu, nie? No jak gościu ci pisze, że jesteś idiotą i nagrywać nie umiesz, a widzisz, że kurde na filmie masz pełno łapek w górę i tam parę w dół, a gościu pisze, że jesteś beznadziejny i to co robisz jest beznadziejne, no to oczywiste, że gościu ma wypierdalać, no bo nie ma racji. To od razu widać, ale no jeżeli napisze ci, że no ci nie wyszło, następnym razem może być lepiej, popraw to i to, to od razu widać, że chce pomóc i życzy nam dobrze, to taki nie jest hejterem i takiego trzeba posłuchać po prostu. A nie od razu blokować, bo nie wszystkich należy blokować. Ja osobiście nie zablokowałem jeszcze żadnego użytkownika na YouTubie, ale po ostatnich wydarzeniach, no chyba trzeba będzie zacząć. Mianowicie obejrzałem film, znaczy parę filmów, wszystkie dokładnie, użytkownika, moment, jak on miał? Coś z burakiem, jeny, już zapomniałem. Nie wiem, on tam jest jednym w kategorii guru z najczęściej oglądany. To jak już się za to zabrałem, to wszystkie od razu obejrzałem. No, szczerze mówiąc, gościu jest naprawdę bardzo inteligentny, ale nie we wszystkim się z nim zgadzam. W większości ma po prostu rację i odnosi się do prawdziwych sytuacji, które rzeczywiście mają miejsce i to, co mówi, to jest prawda, ale czasami to jest nie bierze pod uwagę mentalnego punktu widzenia, że tak nazwę. Brzydki burak, o. Jego nick to brzydki burak, już znalazłem.
No nic, niech on ma ten swój kanał, pełno widzów i niech będzie guru dla wszystkich. Niech każdy go ocenia jak chce. Ale no większość filmów jest inteligentna, no i ma przesłanie przede wszystkim. A przesłanie jest takie, żeby... Przesłanie jednego z filmów oczywiście jest takie, żeby po prostu blokować hejterów. No i tutaj nie ma nic do gadania. Ja się z nim zgadzam, bo to po prostu ich debilizm nie zna granic czasami. I należy ich po prostu takich olewać, mieć gdzieś i blokować, żeby ci tam dupy nie truli przypadkiem. Tyle odnośnie ich, bo każde napisanie jakiegoś komentarza, każde opisanie, odpisanie mu prowadzi tylko i wyłącznie do niepotrzebnych dyskusji, w których tak się nie da wygrać, bo hejterzy są tak debilni, że wszystko potrafią. Nic się im po prostu nie da wytłumaczyć, więc to nie ma sensu. Trzeba takiego zblokować i koniec. No to chyba tyle, jeśli chodzi o to. Wytyfy. A to może teraz coś o komentarzach świetnych, które dostaję, czyli milion razy pytanie, kiedy będzie Minecraft. Rozbitkowie, chociaż ja nigdy takiego projektu nie robiłem. Mój projekt nazywa się Minecraft Podróżnicy, a Rozbitkowie tylko pierwszy odcinek był. Więc Minecraft Rozbitkowie nie będzie nigdy. A Minecraft Podróżnicy, no za każdym razem pojawia się inny powód, czemu nie. Aktualnie i od dłuższego czasu jest taki, że nie mam serwera. I on jest najbardziej trafny, bo rzeczywiście nie mam serwera i nie mam gdzie tego nagrać. No po prostu lipa, jednym słowem. No bo nie mam możliwości, bo nie posiadam żadnego serwera. Mój serwerodawca raz jest tu, raz jest tam i mówi, że mi załatwi. I nawet jak już miał mi załatwiać, to wyszła inna sprawa, mianowicie Apo jest przy szpitalu. Nie mam żadnej możliwości.
No, bez niego po prostu nie widzę tego projektu, bez niego to nie ma sensu. Trzeba czekać, aż wróci, a potem możemy się za to zabrać. Oczywiście, że i dostanę ten serwer, możliwość nagrania na nim i mapę, bo tam są zrobione rzeczy, które są potrzebne. Bo bez niej to wszystko musimy budować od nowa i nawet nie wiem, jak to miałoby wyglądać. No i nic więcej do powiedzenia nie mam. I jeszcze raz, jak dostanę komentarz w stylu kiedy będzie Minecraft rozbitkowie, albo kiedy będzie Minecraft, który się pojawi na przykład pod filmem z Team Fortressa albo z League of Legends, to no po prostu jebnę łbem w klawiaturę i tak, że gościu dostanie bloka, <laughs> bo no ile razy można powtarzać, to jest po prostu niepojęte. Po biuletynach pisałem, coś wymyślałem, odpowiedziałem w komentarzach z 10 razy i nikt tego kurwa nie przeczyta. To mówię w filmie, jak będzie, to będzie. I jak mi ktoś zada jeszcze raz to pytanie, to zeżrę w całości. No, to tyle odnośnie Minecrafta. A kolejną sprawą jest to, jakie ja komentarze dostaję. Aha, no to te minecraftowe, ale oprócz chodzi mi o nie tylko komentarze, ale wiadomości prywatne. Dotyczące, one są cały czas takie same. O treści, zagrasz ze mną, jestem zajebisty, trollolo, rozpierdolę cię itp. itd. To jest dla mnie po prostu marnowaniem czasu zagranie z takim delikwentem nawet przeciwko niemu, bo nieważne, czy on wygra, czy ja wygram, to ja w tym czasie mógłbym sobie zagrać w inną grę albo normalną grę w LoLu i zarobić trochę tych IP, żeby kupić sobie jakiegoś fajnego czempiona, albo nawet iść się wysrać. I byłoby to o wiele bardziej konstruktywne niż zagranie z tym gościem, który nie wiadomo co chce udowodnić. Z czego jeszcze w 99% zdarza się, że to jest po prostu jakiś noob, który nie umie w to grać i myśli, że jest tak zajebisty, że jest w stanie mnie rozpierdolić. Ale to mniejsze już nawet o to, już samo ten fakt, że to już jest chore.
Ale takich to jeszcze jest mało. Najwięcej jest takich, którzy po prostu mi piszą, ja chcę z tobą zagrać, bo ty jesteś sławny. Znaczy nie w tym przesłaniu, ale cześć, cześć. Zazwyczaj ta rozmowa wygląda tak. Cześć, cześć. Moje pytanie w tym momencie pada, kto ty? No, a on się pyta, czy jestem Taoczin z YouTube'a. Tak, jestem Taoczin z YouTube'a. O to, że on jest fanem, wielkim fanem, tak, że on bardzo chce ze mną zagrać, że to jest jego marzenie życia, że jak nie zagra, to się potnie, coś takie wiadomości. No nie może tak dosłowne, ale że to jego... Dostałem parę razy taką wiadomość, że zagranie ze mną to jest jego największe marzenie życia. No to dobra, no to z gościem zagrałem i żałowałem. Tak 90% gier, które rozegram właśnie z takimi ludźmi, to potem żałuję, bo nie dość, że to nerwy traci człowiek, bo takie coś nie umie grać. To jeszcze no sensu to za bardzo nie ma. A szkoda gadać. No ale już mniejsza o tym. Mianowicie wysyłanie takich, powiem to w ten sposób. Wysyłanie takich wiadomości coraz mniejszy sens ma, gdyż ja ich dostaję mniej więcej po 10 na dzień. Z różnych źródeł, i na LoLu, i na YouTubie, i wszędzie, gdzie tylko się da, że on chce ze mną zagrać. Ten delikwent ewentualny. I bez różnicy, czy jestem w grze, czy nie, czy mam team, cały czas spam idzie. I nie, że tak raz od jednego gościa, tylko tak średnio, no. Gościu jak się uprze, to potrafi mi spamować, spamować. No oczywiście powiecie, że najłatwiej takiego zablokować, no ale... No co, no, będę blokował każdego głupiego gościa, no to mogę nie przyjmować tych zaproszeń i powiedzieć, że mam wszystkich w dupie. A to nie jest prawda, bo ja naprawdę bym chciał zagrać ze wszystkimi, no ale to jest po prostu no, niewykonalne. Jakbym nawet grał po 5 gier dziennie, co nie zawsze się zdarza. Zdarzy się, że 5, ale nie zawsze. Nawet jeżeli by się tak zdarzyło, to jest tylko 5 gier, to jest maksymalnie do zagrania 20 osób, bo ja tam muszę zajmować jedno miejsce. 20 osób. Z czego jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żebym zrobił tak, że zwołam wszystkich czterech pozostałych graczy z drużyny, że to będą wszyscy inni. Zazwyczaj ten, który mnie woła do gry, ma milion kolegów, których chce zaprosić, bo gra z Taoczinem i on chce, żeby wszyscy widzieli, że on gra z Taoczinem i żeby też zagrali z Taoczinem. Więc tu już się pojawiają kolejni. I tutaj Policzyć szansę na to, że ktoś ze mną zagra, w każdym razie ta szansa jest bardzo minimalna, no bo co? To, że ja z kimś zagram, to zazwyczaj z tych widzów to wybieram losowo. Bo jakiś do mnie napisze i napisze 5 naraz, no to Enedu Erika Fakę gram z tobą. I potem żałuję, bo ten mi pisał, że jest pro, a tamten pisał, nic nie napisał, poszedłem do tego, co jest pro i okazał się wielkim noobem, budującym Lux pod mana manipulatory. Dzisiaj taki świetny mecz miałem. Lux 04 mana manipulator. Gościu mówił, że jest zajebisty i że wie, co robi przez cały czas. Dostaliśmy w dupę przez to, że gość nie umiał grać i sfidował, a jego kolega wyszedł w pierwszej minucie gry, bo mama mu weszła do pokoju i powiedziała, że on ma iść spać o 21. No ale to już mniejsza z tym, no różne sytuacje się zdarzają. Ale żałuję, że wszedłem do tej gry, no jak tu nie żałować, cholera, i losuj takich, którzy są dobrzy, a którzy nie. Czasami lepiej wolę zagrać z randomami, z jakimikolwiek, niż z tymi wszystkimi Polaczkami z EU. A to naprawdę różnie bywa. A do tego no denerwujące jest cały czas dostawać wiadomość cały czas o tej samej treści. Zazwyczaj jak się zapytam takiego delikwenta, ile to ma lat, to mi powie, że 12 i już mi się w bani zaczyna kręcić, ale to już powie, że 2. Jak się zapytam, to jeszcze luz, ale gorzej jak ja wejdę na takiego Skype'a z takim delikwentem. Potem mnie kurwa uszy bolą od tych pisków, bo się okazuje, że on mutacji jeszcze nie przeszedł. A ja wrażliwy jestem na wszelkie piski. Bez urazy oczywiście. Ale nic, no próbować możecie, ale coraz mniejsze szanse chyba będzie zagranie ze mną, bo już mam powoli dosyć tego. Bo to człowiek humor sobie niepotrzebnie może popsuć przez takich. I chęć do gry w League of Legends nie tylko. No ale cóż, no zagrać to jeszcze, ale jak ja słyszę wiadomość, czy ja to nagrywam, albo czy nagram z nim film, bo to jest jego marzenie, albo że on wielce o to prosi, że mam nagrać z nim film, to mnie bierze biała gorączka.
Co ja przed chwilą powiedziałem, nie wiem, co to jest biała gorączka. W każdym razie, tak czysto logicznie. Mam rozegrane na oko 1500 gier. Jeżeli mam 900 winów na... Mam same 1000 winów, mam 900 na US-ie i 100 na EU. To już jest 1000 winów, a trzeba jeszcze luz liczyć. Może ich jest nawet więcej niż 500. Pewnie na stówę jest ich więcej niż 500. Ale licząc, że mam 1500 gier rozegranych, wrzuconych rozgrywek 15 i parę głupot jeszcze filmów, licząc 20 filmów o LoLu, to jaki jest procent szans, niech mi ktoś szybko wyliczy na to, że ta rozgrywka z tym zajebistym gościem akurat będzie nagrywana. Skoro nagrywane jest 20 filmów na 1500 możliwych gier. No właśnie. Proszę się mnie nie pytać za każdym kurwa razem, czy ja to nagrywam, bo odpowiedź automatycznie na wejściu brzmi nie, nie nagrywam. Nagrywam tylko z osobami, którymi gram dużo, często i z którymi uważam, że takie nagranie filmu z Lola ma sens, a nie pierwszego lepszego dwunastolatka, który mi piszczy do mikrofonu, krzycząc, że Taoczin, Taoczin, nie dzwoń do mnie. To najlepsze takie <laughs> sytuacje mam czasami, że ktoś odbiera Skype'a do mnie dzwonią, tam te dzieci siedzą 12-11 lat, piszczące, że ojeny Taoczin, Taoczin i nagle taki ten przy jednemu mama wchodzi do pokoju, a ten krzyczy: wyjdź mi stąd, a czemu? Bo z Taoczinem rozmawiam. Albo jeszcze lepiej dzwoni mu telefon, gościu odbiera. Nie, nie, nie mogę gadać, a czemu? Ktoś tam mu w tym telefonie się pyta czemu. No bo z Taoczinem na Skype'ie siedzę, nie przeszkadzaj mi, zajęty jestem. No. Nie wiem, czy ja jestem jakimś bogiem, czy co. Ja się czuję normalnie, zwyczajnie, jak się czułem, zanim miałem te widzów, czy nie miałem tych widzów. Czy... Ja się czuję tak cały czas tak samo, a oni mnie za jakieś bóstwo biorą. No nie wiem, no. Niektórym zagrajmerom na tym punkcie odbija. Zresztą nie będę wskazywał palcami, bo to nie moja sprawa. Niektórym to po prostu odpieprzę, że oni się zaczęli sami uważać za takie bóstwo. No. W sumie nie dziwne, jak im wmawiają cały czas ludzie, że oni są zajebiści, no to w końcu sam do nich zaczyna przemawiać, że on taki zajebisty jest, hardkorowy koksu, że on... Znaczy, no mówię o Zagrajmerze jakimś Zagrajmer X, że tak to nazwę. Jeżeli taki istnieje, to go przepraszam, bo nie wiem, że taki istnieje. Taki. Podałem po prostu nazwę, no, że on ma 300 widzów i te 300 widzów go tak kocha, że chce zawsze we wszystko z nim grać, bo on jest sławny. To on normalnie szaleje ze szczęścia i uważa się, że takiego zajebistego, że ja pieprzę. Szczerze mówiąc, mi też czasami zaczyna odbijać, ale ja staram się to kontrolować, no bo jednak nie uważam się za jakiegoś wybitnego gościa. Staram się odpowiadać wszystkim na komentarze. Oczywiście jak dostaję 10. raz ten sam komentarz, to mnie bierze ta tak zwana biała gorączka i nie odpowiadam, mam w dupie. No bo ile można. No. To chyba tyle, jeśli chodzi o komentarze. I proszę mi policzyć, jaki jest procent szans na to, że gościu ze mną zagra w nagranym filmie. Bo w moim przeliczniku to jest zerowy. Czy jest jeszcze coś, o czym ja chciałem powiedzieć? O Minecrafcie powiedziałem, o komentarzach powiedziałem, o... A. Nie wiem. Aha, jeszcze o vlogu miałem powiedzieć. No więc mianowicie vlog miał powstać już dość dawno temu. Ale to by było tak, że albo nie było kamerzysty, bo przecież nie będę nagrywał tego sam, trzymając w ręce z perspektywy loda. Albo nie było aparatu, albo nie było natchnienia, żeby o czymkolwiek gadać. No i teraz jest akurat ten moment, że nie ma znowu aparatu, bo aparat wyjechał i wróci prawdopodobnie w niedzielę albo w poniedziałek. I wtedy postaram się załatwić mojego kamerzystkę. I wtedy może nagram to, spróbuję chociaż. Może dam radę, zobaczymy. Jak nie, to będzie lipa. Ale cóż. Ale jak obiecałem, to spróbuję to zrobić. Ja już wcześniej mówiłem tam w komentarzach, też był taki temat, że wszyscy chcą moją twarz zobaczyć. Moja twarz już była pokazana. Jest w pierwszym odcinku Call of Duty. Jak ktoś nie może wytrzymać z fapowaniem, musi już teraz zobaczyć mnie. No co tam w pierwszym odcinku Call of Duty jestem.
A tak, no to będę gadał, nie wiem, zobaczymy. Postaram się zrobić to tak trochę bzdurnie, jak to zwykle wychodzą mi filmy. To ten też, ten vlog też będzie trochę bzdurny, trochę wtrącę tekstów, które nie są moje. I to będzie... No muszę tutaj z góry powiedzieć, że to specjalnie tak będzie zrobione i nie, ja sam nic nie potrafię wymyślić, dlatego wtrącam teksty innych. Też głupie jest głupie gadanie. Ja po prostu podobają mi się te teksty i lubię je zbierać do kupy. Nawet kiedyś miałem zamiar zrobić taki film wszystkich zajebistych wejściu, powtarzających się zajebistych tekstów zagrajmerów i nie tylko. Albo nawet nie powtarzających się, ale co tak mi się wybitnie teksty podobały jakieś. Ale uznałem, że tego nie zrobię, bym musiał zbierać pozwolenia od wszystkich po kolei. A po prostu mi się nie chce. <laughs> Czasami po prostu wtrącę co jakiś czas. Cześć, ja jestem Roka, to jest moja tuba, albo ja pięknie Witchhavena, czy coś tu znowu Gimper. No nie wiem, no po prostu to tak automatycznie mi wychodzi, mi się tam to podoba. Jeżeli ktoś ma z tym jakiś problem, to niech mi napisze. Tylko jako konstruktywną krytykę, a nie znowu jakiś okrzyk, jesteś debilem, bo powtarzasz za innymi, no to kurwa zacznę się, po prostu się wkurwię i zacznę blokować takich ludzi, bo ile można. A tak to już chyba by było na tyle. Biegałem przed chwilą w kółko, nic nie robiąc, a tak to zbudowałem coś. Co to jest, to nie wiem. Jakaś brama. Uszy mnie już bolą. Jest 6:20. Jeżeli ktoś nie śpi, to niech napisze. <laughs> Ale ja tego pewnie nie wrzucę, zanim to wrzucę, to trochę potrwa. No dobra. To ja już będę kończył. Jeśli chodzi o filmy tego typu, no nie wiem, w najbliższym czasie może się pojawiać ich więcej. Tam jest jeszcze dzień, czy czemu się tak świeci? A to. No na pewno, bo to jest dobry, dobry sposób przekazu, bo dużo ludzi to obejrzy. Nawet pewnie 90% nie będzie słuchać, co ja w ogóle gadam, no ale obejrzą, bo jest Minecraft w tle, bo lata z kilofem rozpierdala system. Nawet jeżeli tego kilofa nie słychać, bo dźwięk mam wyłączony tylko po to, żeby móc sobie w spokoju słuchać muzyki.
A przecież bez dźwięku kilofa też możecie żyć, ważne, że widzicie, jak kopię te kwadraty, nie? A tak to już chyba zasypiam i chyba zaraz idę spać, bo już mam dosyć pierdolenia z tego mikrofonu. I to by było na tyle. Dobra. Cześć.